Witajcie, drodzy czytelnicy. Kilka dni temu do redakcji przyszedł list od Marii, która chciała opowiedzieć swoją historię i troszkę się wyżalić. Przez ostatnie trzy miesiące mój brat irytował mnie swoim zachowaniem. Po tym, jak u mamy doszło do udaru, okazało się, że potrzebuje stałej opieki. Na każdym kroku o czymś zapominała, ktoś musiał z nią być. W rzeczywistości wymagała ciągłej kontroli. To tak, jakby opiekować się dzieckiem. Pracuję, mam swój dom i rodzinę. Jak to pogodzić? Proponowałam umieścić ją w domu opieki, ale mój brat oskarżył mnie o nieludzkość. A jednocześnie nie chciał zabrać jej do siebie, bo podobno nie ma miejsca, a w dodatku mieszka w mieszkaniu żony. Kiedyś żyliśmy jako zżyta rodzina. Standard składający się z czterech osób. Mojego brata i mnie dzieli tylko rok różnicy, a nasza mama urodziła nas późno. W tej chwili mam trzydzieści sześć lat, a mój brat trzydzieści pięć. Moja mama ma już siedemdziesiąt dwa lata. Dopóki tata nie umarł, wszystko było w porządku. Potem mój brat wyjechał na studia do innego miasta, więc tam został, ożenił się, a ja osiedliłam się w moim rodzinnym mieście. Na początku mieszkaliśmy z rodzicami, ale później przeprowadziliśmy się z mężem do wynajętego mieszkania. Planowaliśmy później kupić własne mieszkanie i mieć dzieci. Zaledwie dwa lata temu zmarł mój ojciec, a mama zaczęła czuć smutek i tęsknić za nim. W jednej chwili zestarzała się o wiele lat. Była chora, a sześć miesięcy temu miała udar. Już myśleliśmy, że z tego nie wyjdzie, ale lekarze wyciągnęli ją z zaświatów. Początkowo mówiła słabo i nie potrafiła się poruszać. Później wszystko się poprawiło, ale problemy psychiczne nie ustały. Lekarze twierdzą, że są nieodwracalne. Więc ktoś będzie musiał zająć się mamą. Mój mąż i ja przeprowadziliśmy się do mojej matki. Zmieniłam pracę, przerzuciłam się na pracę zdalną, żebym mogła być blisko niej. Nie można było jej zostawić w spokoju, a kiedy mogła się poruszać, było jeszcze gorzej. Zaczyna mówić, gubi się, jest rozdarta i gdzieś odchodzi. Biegniemy za nią i nie możemy jej namówić do powrotu do domu. Płacze i zapewnia, że jej mąż podobno gdzieś na nią czeka. Krótko mówiąc, gorzej niż z dzieckiem. Zaczęłam źle spać, boję się, że gdzieś pójdzie. Przez tę sytuację nie mogę nawet pracować, mam problemy z koncentracją. Mój mąż zaproponował mi umieszczenie jej w domu opieki. Jest to bardzo drogie, ale jeśli popracowalibyśmy normalnie w tym samym czasie, to wystarczyłoby na zapłatę. Mam też brata, powinien się dołożyć. To byłoby sprawiedliwe. Przez długi czas nie mogłam się zdecydować, ale zdałam sobie sprawę, że nie ma innego wyjścia. Jak długo to potrwa? W końcu byłaby tam dla niej całodobowa opieka i wsparcie medyczne.
Poszłam tam i dowiedziałam się wszystkiego. To bardzo drogie, ale nie widziałam innego rozwiązania. Potem zadzwoniłam do mojego brata i powiedziałam wszystko tak, jak jest. Liczyłam na jego zrozumienie. W końcu musi zrozumieć prawdziwy stan rzeczy. On zamiast tego wpadł w złość. Postradałaś rozum? Jak można wysłać mamę do domu opieki? Tam wszyscy są dla niej obcy, a skąd wiesz, jak ją tam będą traktować? Jesteś bez serca! Krzyknął do mojego telefonu. A może po prostu chcesz przejąć dom? Próbowałam mu wytłumaczyć, ale on nie chciał słyszeć. Zrezygnowałam i zaczęłam czuć, że nie mam już siły. Powtórzyłam tę rozmowę, ale opinia mojego brata się nie zmieniła. Nie chcę tego robić własnej matce. W końcu nasza matka nas urodziła i wychowała. Mieszkaliśmy w domu, a nie w domu dziecka. Nie narzekała, że z nami jest ciężko. Oboje jesteśmy jej to winni, ale tylko ja muszę to znosić. Jeśli nie jesteś zadowolony z mojej propozycji, możesz przyjść i zabrać mamę do siebie. Pokaż nam swoją życzliwą postawę, powiedziałam. Wiesz, że mieszkam z żoną w jej mieszkaniu. Jak mogę sprawić, by zaopiekowała się swoją teściową? Okazuje się, że mój mąż może opiekować się teściową, a twoja żona nie. Ty i twój mąż mieszkacie w domu naszej matki. Dlaczego go to obchodzi? Powiedziałam bratu, że opuszczę matkę. Następnie niech on i żona się przeprowadzą i niech spłaci jej synowski dług. Mój brat zawahał się, powiedział, że pracuje i nie będzie mógł się przenieść. A powiedział to tylko dlatego, że chce się pozbyć odpowiedzialności. Kochani, jak uważacie? Czy nasza bohaterka ma trochę racji? Przecież ma swoje życie, ma rodzinę, ma pracę. Czy da radę na pewno opiekować się matką na cały etat? Czy jednak powinna ją oddać do domu opieki i nie zważać na słowa brata?